Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Macierzyństwo. Dzisiaj znów jesteśmy w Szkole Rodzenia, Centrum Wsparcia Mam. Dzisiaj z nami jest pani Katarzyna Pękal, która jest ratownikiem medycznym. Proszę nam powiedzieć, po co w ogóle ratownik medyczny jest w Szkole Rodzenia?
Wydaje mi się, że zajęcia są potrzebne i po ilości osób, które do nas przychodzą, widzę, że zainteresowanie rzeczywiście jest spore. Pierwsza pomoc u dzieci, to na czym się skupiamy, żeby tych rodziców też wdrożyć w sytuacje, jakie, z jakimi mogą mieć do czynienia w przypadku właśnie różnych stanów e, u takich maluchów.
Mhm. Mhm.
Mówimy przede wszystkim o takich najpopularniejszych stanach, jak wysoka gorączka, e, jakieś tam poparzenia, e, złamania, różnego rodzaju obrażenia, no a także o, o tych stanach już cięższych, typu właśnie drgawki, zakrztuszenie czy zatrzymanie krążenia.
Mhm. Właśnie, a to jest bardzo ważne, bo to nawet podczas karmienia piersią może się dziecko za- zadławić, prawda?
Jak najbardziej. Uczulamy rodziców na to, żeby potrafili zareagować, żeby do czasu przyjazdu pogotowia podjęli się tych czynności, bo tak naprawdę od nich w bardzo dużej mierze zależy to, jakie będą dalsze losy takiego dziecka.
Mhm. Mhm. A proszę nam powiedzieć, jak wygląda y, takie ćwiczenie na, na takich zajęciach w szkole rodzenia?
Zaczynamy od części teoretycznej. Ja Państwu przekazuję informacje najpierw na takiej części wykładowej, troszeczkę dyskusyjnej.
Mhm.
Dostają Państwo również materiały takie do domu, z którymi mogą się zapoznać, tak żeby też coś z tych zajęć zostało później na, na, na później.
Mhm. Mhm.
No i zajęcia praktyczne oczywiście. Ćwiczymy na fantomach, ćwiczymy postępowanie właśnie w zakrztuszeniu i w zatrzymaniu krążenia.
Mhm. Aha, i każdy bierze po prostu czynny w tym udział. I każdy może się nauczyć, co zrobić w takiej sytuacji.
Jak najbardziej. Każdy po kolei dokładnie jest w stanie się zapoznać na spokojnie, na fantomie, jeszcze bez tego stresu, bez takich nerwów, chociażby takich odruchów, bo wiadomo, że później w sytuacji stresowej ważne jest to, żeby gdzieś tam ta pamięć mięśniowa została i żebyśmy wiedzieli, co mamy robić.
Właśnie. Jasne. A to jest bardzo ważne. To proszę nam powiedzieć, co można zrobić w takiej sytuacji, kiedy na przykład dziecko nam się zadławi.
Mhm. Ważne jest, żeby przede wszystkim troszeczkę ostudzić emocje, zadzwonić jak najszybciej oczywiście po pogotowie, tak żeby dać szansę też na, na ten czas dojazdu.
Mhm. Mhm.
E, pamiętajmy o tych numerach alarmowych, czyli dziewięć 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 bądź sto dwanaście jako ten numer ratunkowy w tej chwili.
Mhm.
E, a nasze postępowanie w pierwszej kolejności takiego malucha sobie kładziemy na swoim przedramieniu z głową skierowaną w dół e, i uderzamy pięciokrotnie w okolicę międzyłopatkową.
Mhm.
Jeżeli to nie przyniesie efektu, e, kłębem dłoni między łopatki energicznie raz za razem w plecki tego dziecka uderzamy pięciokrotnie.
Mhm. Całą dłonią, tak? Mhm.
Jeżeli mimo tego dziecko nadal nam się krztusi, przekładamy sobie takiego malucha na drugie swoje przedramię i wykonujemy pięć uciśnięć klatki piersiowej.
Mhm. Aha.
Stosujemy to naprzemiennie do czasu, aż dziecko odkrztusi, bądź ta gorsza sytuacja, z którą możemy również mieć do czynienia niestety, to to, że dziecko zrobi nam się wiotkie, przestanie oddychać. Wtedy to nasze postępowanie powinno już objąć sprawdzenie oddechu takiego dziecka.
Mhm.
Jeżeli dziecko nie oddycha, wdrażamy czynności resuscytacyjne.
U takich maluchów powinniśmy zacząć od pięciu wstępnych oddechów, gdzie obejmujemy swoimi ustami i usta, i nos takiego dziecka.
Mhm. Mhm.
Pięciokrotnie wdmuchujemy powietrze, następnie wykonujemy trzydzieści uciśnięć klatki piersiowej i dwa wdechy. Ta sekwencja później wykonywana jest naprzemiennie, aż do odzyskania czynności życiowej przez dziecko.
Mhm. Tylko oczywiście to też y, musimy zwrócić uwagę na bezpieczeństwo, tak? W trakcie wykonywania tych, tych uciśnięć, prawda?
Mhm.
Czy robimy to całą dłonią, czy...
Oczywiście. U takich maluchów do pierwszego roku życia resuscytację wykonujemy uciskając klatkę piersiową dwoma palcami.
Aha, czyli tylko dwa paluszki.
U dzieci starszych jedną ręką, a przy osobach dorosłych dokładamy drugą dłoń i wykonujemy to oburącz.
Mhm. No właśnie, i to jest bardzo ważne, a jednak taka wiedza jest bardzo przydatna, szczególnie przy takich maluchach. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a także o łapkach w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję.
Cześć!